Jesteśmy polskim producentem rozwiązań z zakresu elektromobilności i elektroniki użytkowej. Nieustannie rozwijamy technologię ładowania, aby sprostać wymaganiom najnowocześniejszych pojazdów elektrycznych. W Greencell przeprowadzamy ponad sześćdziesiąt testów stabilności i integralności naszych ładowarek stacjonarnych HabuDen i mobilnych Habu współpracujących z XPENG G dziewięć, który przesuwa granice technologii. XPENG G dziewięć to więcej niż samochód. To inteligentny partner w drodze, który czuje rytm kierowcy i odpowiada w ułamku sekundy. Moc, zasięg, technologia. sześć i cztery dziesiąte sekundy do stu kilometrów na godzinę i pięćset osiemdziesiąt pięć kilometrów wolności na jednym ładowaniu. Ładowarki Habu i HabuDen łączą moc, stabilność i bezpieczeństwo, dostarczając energię tak dynamiczną jak sam XPENG G dziewięć.
Dla nas kluczowe jest, by nasze flagowe produkty Habu i HabuDen były w pełni zgodne z najnowszymi standardami ładowania. Testy z XPENG G dziewięć pokazują, że jesteśmy gotowi na nową generację pojazdów, technologicznie i biznesowo.
Podczas testów sprawdzamy każdy detal, od wydajności i stabilności ładowania po komunikację między pojazdem a stacją. Zaawansowane systemy XPENG G dziewięć pozwalają nam symulować proces ładowania w czasie rzeczywistym, dokładnie tak jak na drodze.
Oprogramowanie, które w całości rozwijamy w naszym zespole software'owym Greencell, zostało zaprojektowane tak, by dynamicznie dopasować parametry ładowania i gwarantować jego stabilność oraz bezpieczeństwo. W aplikacji G C App użytkownik planuje sesję ładowania, monitoruje dane i ustawia harmonogram, aby energia była dostępna dokładnie wtedy, gdy jej potrzebuje. Dodatkowo dzięki N F C można zarejestrować wiele kart, nawet kartę hotelową czy biurową. Przykładając kartę, ładowarka odblokuje się w kilka sekund.
Nasze ładowarki przechodzą testy nie tylko w laboratorium. Sprawdzamy je w realnych, często wymagających warunkach, od mrozu po upał, by mieć pewność, że zawsze działają niezawodnie. XPENG G dziewięć. Inteligencja w ruchu. Napędzany Greencell. Już wkrótce we wszystkich salonach XPENG w Polsce. Greencell i XPENG G dziewięć. Smarter Every Day.